W dzisiejszym magazynie Oblicze Ameryki zaprosimy Państwa do Arizony na uroczystość poświęcenia sztandaru Związku Podhalan.
Yeah.
W amerykańskich premierach
You got we got three lemons.
What my baby wants, my baby gets.
filmowych dziś komedia The Breakup, czyli Sztuka zerwania.
Yeah, but I, I wanted twelve. Baby wanted twelve.
Why, why do you want twelve?
Because I'm making a twelve lemon centerpiece.
So no one's even gonna eat the lemons? You're, you're, you're suggesting to me that these are just show lemons?
A na zakończenie reportaż z wystawy polskiej sztuki w Muzeum Smart Uniwersytetu Chicagowskiego.
Miłośnikom uszek, wielbicielom pierogów, wegetarianom i nie tylko, naleśnikowym smakoszom, a wszystko to przyrządzone według tradycyjnych receptur, bez konserwantów, na najlepszych składnikach i w atrakcyjnej cenie. Pierogi, uszka, naleśniki, krokiety oraz inne gotowe i pyszne, tradycyjne polskie potrawy czekają na Ciebie w A and R Pierogi przy osiem pięć pięć zero South Harlem Bridgeview siedem zero osiem dwa trzy trzy zero osiem osiem pięć. A and R Pierogi, tradycyjnie po polsku.
Avenue Food Mart. Polskie delikatesy z wieloletnią tradycją. To prawdziwa enklawa ojczyzny w sercu polonijnej dzielnicy Chicago. Tu znajdziesz nie tylko produkty z Polski i z całego świata, ale smaczne wędliny i garmażerkę, wspaniałe pieczywo oraz wypieki cukiernicze własnego wyrobu. Wysoka jakość towarów i usług przyciąga niczym magnes tysiące klientów. I ty zostań jednym z nich. Avenue Food Mart, sześćdziesiąt osiem pięćdziesiąt West Belmont, Chicago.